Cześć wszystkim, witam serdecznie. Jakiś czas temu oglądałem w telewizji taki film dokumentalny o zbieraczach miodu, łowcy miodu chyba się nazywał, czy jakoś tak. No i tak sobie uświadomiłem, że w sumie nie mam w swojej kolekcji żadnych perfum z wyraźnie wyczuwalną nutą miodu. Że nawet nie znam zbyt wielu takich kompozycji, także troszkę poszperałem, troszkę poszukałem i tak oto do mnie trafił właśnie ten oto flakon marki Montale i zapach, który nazywa się Honey Aoud. Flakon charakterystyczny dla marki Montale, czyli flakonik leciutki, aluminiowy, także nie bądźcie zaskoczeni wagą tego flakonu. Szukałem miodu na zimę, no i znalazłem. Znalazłem nawet coś więcej, ponieważ oprócz wspomnianego miodu jest tutaj agar oraz dużej ilości cynamonu. Moc tych perfum jest rewelacyjna, naprawdę parametry są znakomite. Wystarczy jedna lub dwie małe chmurki, żeby zapach był wyczuwalny przez cały dzień. I zdecydowanie jest to zapach na zimę i do użytku zewnętrznego. Stosowany cieplejszą porą roku lub w pomieszczeniach zamkniętych może być męczący zarówno dla nas, jak i dla otoczenia. I tak jak mówiłem, aplikujemy maksymalnie jedną, dwie małe chmurki. Na początku zapachu jest wyczuwalny właśnie ten cynamon, który dosłownie przeszywa nasze nozdrza, projektuje z ogromną mocą przez około godzinę do dwóch. Później już jest wyczuwalny miód i gdzieś tam w tle cały czas wspomniany agar. Nie jest to najłatwiejsza kompozycja, słodycz w tym zapachu jest, jest dosyć ciężka, gęsta, jednak nie jest ulepkiem, wszystkie poszczególne nuty są dobrze wyczuwalne. Idealne otoczenie dla tego zapachu to zima, górska chatka, gdzie siedzimy sobie na werandzie otuleni ciepłym kocykiem, otuleni tym zapachem, popijając gorącą herbatę z prądem, to znaczy z miodem i cytryną oczywiście. Także jeśli szukacie zapachu, który Was rozgrzeje zimą, z miodem, o parametrach użytkowych wręcz genialnych, to ten zapach będzie w sam raz. Ja polecam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!